Hej, witam Was bardzo serdecznie. Krótkie wyjaśnienie dla tych, którym nie wyświetliło postów z zakładki społeczności. Przez ostatni czas miałem małe problemy z zębami, z puchłem i nie mogłem nagrywać, ale za to pojawi się kilka zaległych odcinków dzień po dniu, żeby wynagrodzić Wam tę ciszę. Plus zapraszam Was bardzo serdecznie w sobotę o godzinie 18 na urodzinową transmisję na żywo. Chciałbym rozdać Wam kilka niewielkich upominków w podziękowaniu za oglądanie. Także moi drodzy, widzimy się w tę sobotę o godzinie 18. Koniecznie wpadnijcie się przywitać. Fajnie będzie, zaufajcie mi. A teraz przejdźmy już do strasznie ciekawych paranormalnych nagrań. Rozpoczniemy dzisiaj krótkim nagraniem, które pewnego razu znaleźliśmy razem z ludźmi na Reddicie podczas transmisji na żywo. Jest to moment zarejestrowany na kamery pewnej siłowni, kiedy jednemu z klientów przytrafiło się coś naprawdę przerażającego. Już po rozpoczęciu ćwiczeń widać wyraźnie, że coś porusza linami znajdującymi się w tle. Mężczyzna prawdopodobnie to widział, ale być może pomyślał, że jest to efekt jakiegoś przeciągu. Że coś jest nie tak, dotarło do niego dopiero w momencie, kiedy jedna z ciężkich piłek sama z siebie przetulała się po podłodze. To jednak na upartego również można by było jakoś wyjaśnić, ale to, że niewidzialna siła przewraca mężczyznę i ciągnie go przez chwilę po podłodze, jest czymś, czego żaden z nas nie chciałby w swoim życiu doświadczyć. Lokacja tego miejsca, jak i dane klienta, którego mrożące krew w żyłach chwilę obserwowaliśmy na nagraniu, niestety nie zostały nigdzie podane. Wielka szkoda, bo bardzo ciekawi mnie, czy był to jednorazowy przypadek, czy może dochodziło tam do jeszcze innych paranormalnych zdarzeń. Dzieci. Jedna z najbardziej przerażających istot. Istot, które przyciągają najróżniejsze niewyjaśnione zjawiska. Kobieta o imieniu Genevieve Mary pewnego razu usłyszała, jak jej mała córka bawi się z kimś, rozmawiając w innym pokoju. Problem był jednak taki, że w tamtym momencie tylko one dwie były w domu. Kobieta, pamiętając o tych wszystkich filmikach, na których dziecko pytane o to, z kim rozmawia, wskazuje w miejsce, w którym nie ma nic i szybko wyciągnęła telefon i postanowiła zadać to samo pytanie swojej córce. Wyszło jednak na to, że dziecko wcale nie musiało na nikogo wskazywać, bo cokolwiek to było, jest widoczne na samym nagraniu.
Lorely, come here. Lorely, who are you playing with? What are you doing?
Kiedy dziewczynka, słysząc głos matki, wychodzi z pokoju, w tle możemy zobaczyć ciemną postać kierującą się w przeciwną stronę. Czy kobiecie faktycznie udało się tamtego dnia nagrać istotę podającą się za przyjaciela swojej małej córki? Ostatecznie bardzo często słyszy się o dzieciach, które mają swoich niewidzialnych przyjaciół i wcale nie są zawsze wyimaginowani. Kobieta nagrała ten krótki filmik w 2016 roku, ale podzieliła się nim dopiero niedawno. Nie licząc tej jednej sytuacji, ani ona, ani córka nigdy nie miały nic wspólnego ze zjawiskami paranormalnymi. A to oczywiście dodaje całej sytuacji tylko i wyłącznie smaczku. A teraz coś nie tyle strasznego, co raczej ciekawego. Skinwalkery to istoty owiane niemal kompletną tajemnicą. Uważa się, że wywodzą się z wierzeń rdzennych Indian i szansa na ich spotkanie istnieje tylko i wyłącznie w Ameryce. Od niedawna jednak pojawiają się pogłoski, że coś podobnego lub jakiś odpowiednik Skinwalkera może zamieszkiwać również Europę. Mówi się, że te istoty potrafią naśladować ludzką mowę i dzięki temu zwabiają ludzi w swoje pułapki. Jednak ich naturalny głos przypomina przeraźliwy krzyk lub pisk. Dość podobny do tego, który udało się nagrać pewnemu mężczyźnie w jednym z czeskich lasów.
Co to kurwa je?
Co ciekawe, ten dziwny dźwięk dobiegający z pobliskiego zagajnika nie trwał kilka sekund czy minuty, a jak przyznał sam autor nagrania, grubo ponad 30 minut. Niestety ostatecznie nie zdobył się na odwagę, żeby podejść bliżej i w momencie, kiedy to coś zdawało się do niego zbliżać, natychmiast opuścił tamto miejsce.
To něco přiblížil. OK, jdu do prdele. OK, jdu do piče.
Dla porównania pokażę wam teraz nagranie rzekomego głosu amerykańskiego Skinwalkera.
He!
Oh God.
Dźwięk nie był taki sam, ale w pewnym sensie podobny. Można więc założyć, że jeśli to nie skinwalkery, to w Europie możemy mieć do czynienia z czymś bardzo podobnym. Tym bardziej, że nie był to jednorazowy przypadek. Trochę ponad rok po pierwszym doświadczeniu autor nagrania na kolejnej wyprawie na łono natury kolejny raz napotkał na swojej drodze tajemniczy głos dobiegający z gęstego lasu kilkadziesiąt metrów koło niego.
To co začalo před pár seti sekundama a nevím, co to může být, odchází to zase o tam teď. Ale hrozí nás. Pořád mě to pronásleduje. Začíná chcát a k tomu tohle. Ty kráso.
Tak jak wspomniałem na początku, nie jest to straszne, jest to raczej tylko ciekawe, bo jeśli źródłem tych odgłosów nie jest jakieś zwierzę, to faktycznie być może niedługo zobaczymy jakieś konkretne nagrania związane z naszymi europejskimi skinwalkerami. Oczywiście sytuacja byłaby kompletnie inna, gdyby miała miejsce w nocy. Wyobraźcie to sobie, środek lasu, daleko od jakiejkolwiek cywilizacji, a wy z ciemności słyszycie dobiegający przenikliwy krzyk. Krzyk, który nie należy do żadnego znanego wam zwierzęcia, ani do innego człowieka. Mężczyzna o imieniu Matt Megarazzi twierdzi, że jego dom jest naprawdę nawiedzony. Przeróżne przedmioty często za sprawą niewidzialnej siły spadają na podłogę, noce wypełnione są tajemniczymi odgłosami, a na domiar złego w domu daje się odczuć czyjąś obecność. Oczywiście, kiedy o tym wspomniał, ludzie raczej nie wierzyli. Pewnej jednak nocy udało mu się nagrać jedną z rzeczy, które co jakiś czas doświadcza.
Bro, I'm playing fucking COD. My whole PlayStation turns off. And this door opens up by itself, and it was closed because I... Oh. What the fuck was that? What the f... And the light's going again. And the light's going again. And right there is the fucking light switches to that light. And guess what else I'm about to tell you? Nobody's fucking home. Oh my God. What the fuck? And the dogs want no fucking part of it. And why is that door open? Bro, it's coming in threes. It's coming in threes. If you don't believe me, nobody's home. There is the fucking notes that my mom left me when they go on vacation.
Honestly, I'm fucking scared as hell right now. Lucy is scared as fuck right now too, actually. Oh my god, bro. I really don't want to look behind this fucking door. Oh my god, bro. What the f***? Bro? Bro. What the fuck is going on here, bro? I gotta get out of here, bro.
Niedługo po tym Matt zdecydował się opuścić dom na jakiś czas, a kiedy przebywał z psami na zewnątrz, cokolwiek przebywało w jego domu, w dalszym ciągu bawiło się w najlepsze.
13th too, I just realized I got all the dogs out here. And there's my... Oh my god. Did you guys just see that? Bro! Nah. This ain't a game anymore, bro. This shit is fucked up. I don't know what to do. I don't know what to do. Did you guys just see that fucking light going off in my house?
Rzucimy teraz okiem na materiał nadesłany przez jednego z widzów. Tamtej nocy pełnił służbę na oddziale poświęconym pacjentom COVID. Była druga w nocy, a ciszę panującą dookoła zaczęły przerywać tajemnicze trzaski i stuknięcia niewyjaśnionego pochodzenia.
Siedzą sobie wygodnie. Mamy drugą w nocy. Jak widać. Siedząc sobie, słyszałem dziwne dźwięki. Sprawdźmy, czy coś się nie dzieje. No o tej porze, no pacjenci śpią. Za oknami ciemno. Halo? Tam ogólnie to jest zamknięty. O, myślałem, że tu stoi. Tu ogólnie jest zamknięte wszystko. Bo tu są tylko i wyłącznie pacjenci, którzy już zmarli na COVID-a. I tu nikogo nie powinno być. Dlaczego więc słyszałem drzwi? Patrzcie, na to mogę udowodnić, że wszystkie drzwi są zamknięte. Te nie. Dobra, bo tam było coś innego.
Które dobra teraz były drzwi? Te są zamknięte. To musiała być jakaś klamka. Okej. Nie wiem, co za dźwięk, ale jest dziwny. Minęło jakieś pół godziny od ostatniego incydentu. A chciałem iść sprawdzić, czy pacjenci tu żyją. Choć no tutaj są żywi pacjenci, ale... Straszne. No. Od 2:30 to raczej wątpię, żeby którykolwiek z pacjentów chciał spacerować po nocy. To było to? Nie. O Jezu, jak to głośno. Dobra, weź zamknij te drzwi, bo... O Jezu, ale one są ciężkie. Dobra. Ten chyba jest zamknięty pacjent. Tak. Tu niech śpi. Dobra, idziemy teraz tam. Okej, dobra, śpi. Halo?
Niewyjaśnione stuknięcia powtarzały się przez jakiś czas, za każdym razem dobiegając z innego miejsca, a po pewnym czasie autor nagrania trafił raz jeszcze do głośnego pomieszczenia z pralką.
Nic przyjemnego. Ani trochę. Teraz to ja zamknąłem drzwi. Coś z tymi drzwiami jest nie tak. Ty, co jest? Halo? Halo?
Kiedy wszedł do pokoju głębiej, w jakiś niewyjaśniony sposób w jednym momencie wszystkie elektryczne urządzenia i światło zostało w nim wyłączone. Na pewno dobrze o tym wiecie, ale coś takiego możliwe jest jedynie przy pomocy bezpieczników, a do nich oczywiście w szpitalu nikt raczej się nie zbliża.
Wszystkie dźwięki, jak i cała sytuacja trwała prawdopodobnie aż do końca zmiany autora nagrania, a ostatecznie nie udało mu się ustalić, co było źródłem tajemniczych odgłosów, które tamtej nocy go prześladowały. Nie wiadomo również, jak wytłumaczyć dziwny zanik prądu w jednym szczególnym pomieszczeniu. Jak wspomniał autor nagrania, nieopodal znajdowały się pomieszczenia, w których leżeli martwi już ludzie, więc to być może oni dawali jeszcze ostatnie świadectwo swojego istnienia. Rosyjski youtuber Dima Maslenikow, zajmujący się m.in. eksploracją starych i opuszczonych miejsc, często również w nocy, podczas jednej ze swoich wypraw doświadczył niesamowicie przerażającego spotkania z czymś, czego eksplorując nocą opuszczony budynek nie spodziewałby się żaden z nas. To doświadczenie było dla mężczyzny niesamowicie traumatyczne i nie ma się co dziwić, że na pewno zapamięta je do końca swojego życia.
Ну что, ребята, я подхожу к центру города-призрака. Вот через деревья пробивается еще одно здание. Слева меня пятиэтажка. По логике, если я пойду вот по этой дороге, я выйду прямо в центр города. Я вот краем глаза посмотрю на это здание, просто какие-то удивительные чувства. Вот так идешь вроде... Это обычно пятиэтажка, которых полно в российских городах, но если посмотреть. За каждым этим окном должна быть семья. Но там сейчас пусто. Фу. Мороз по коже от этих мыслей. Так, наша задача сейчас дойти до самого центра, осмотреться и найти уже необходимое мне здание для следующего эксперимента. Не понял. Что за звуки? Слышь, бифштекс.
I tym żartobliwym akcentem skończymy dzisiejszy odcinek. I tak wiem, że to ostatnie nie było paranormalne, ale po prostu nie mogłem się oprzeć. A tak na serio, to polecam wam zajrzeć na kanał tego gościa z ostatniego nagrania, bo jego wyprawy w nawiedzone miejsca całkiem fajnie się ogląda. Link znajdziecie tak jak zawsze w opisie. A teraz, moi drodzy, przypominam, że widzimy się w sobotę o godzinie 18 na urodzinowym streamie, podczas którego będziemy co jakiś czas losować małe upominki dla was. Mam nadzieję, że wpadniecie się przywitać i bardzo wam dziękuję za poświęcony czas i oczywiście również dziękuję najlepszym ludziom na świecie, którzy zdecydowali się wspierać kanał. Jeśli chcesz dołączyć do naszego małego alpakowego kultu i wesprzeć to, co robię, to możesz to zrobić, klikając w przycisk wesprzyj pod tym materiałem. Dzięki jeszcze raz i do usłyszenia już jutro. Trzymajcie się. Cześć!